Co się tak naprawdę dzieje z twoim ciałem, kiedy chodzisz boso po ziemi, trawie czy piasku? Twoje stopy to nie tylko sposób na przemieszczanie się, to mapa całego twojego ciała. Bo kiedy chodzisz boso po trawie, ziemi czy piasku, nie tylko się relaksujesz, ale również leczysz. Wtedy regenerujesz całe twoje ciało. Tak naprawdę tymi gumowanymi podeszwami odcięliśmy się od natury. Wyobraź sobie, że nasza ziemia jest źródłem wolnych elektronów. Twoje ciało właśnie jest ich bardzo spragnione. Wszystko przez stres, smog, stany zapalne. Wyobraź sobie, że to wszystko może mieć jeden wspólny mianownik. Nadmiar dodatniego ładunku. Bo chodząc boso dosłownie się uziemiasz. Elektrony z ziemi wchodzą przez skórę i działają na ciebie jak naturalny antyoksydant. Pomagają twojemu sercu, jelitom, oczom, całemu twojemu ciału. Teraz uświadom sobie, że twoje stopy to mapa twoich organów. Gdy dotykają ziemi naturalnie, cały organizm odczuwa ulgę. Więc już dziś daj sobie szansę. Zdejmij buty i spróbuj. Przecież nic cię to nie kosztuje. A może dużo zmienić. Jak zostaniesz ze mną na dłużej, nauczę cię lepiej obserwować swoje ciało. I co ty na to?